Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie miesięczne na kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych pod znakiem Koziorożca. I moi, moi kochani, moje kochane koziorożce, mam nadzieję, że kwiecień będzie dla Was pozytywnym miesiącem. Mam nadzieję, że karty coś fajnego Wam będą chciały przekazać. I jak wiecie, to czytanie może z Wami rezonować lub nie. Być może tylko w części będzie pasowało do Waszej sytuacji życiowej. Dlatego weźcie to, co jest, jest Wam przydatne, to, co Wam pasuje do Waszego życia, to, co jest pomocne, a resztę zostawcie na boku, zostawcie być może na później. Zaczynamy. Pierwsza karta, Wasz temat. Ajejejejejej. Trzy miecze. Co będzie pomagało lub przeszkadzało? Dziesiątka buław. Wasza świadomość. Wasza podświadomość. To, co było, to, co będzie. Wasza energia, energia zewnętrzna, nadzieje lub obawy i dziewiątka monet na końcu nam wyszła, karta na przyszłość na te kilka tygodni i muszę powiedzieć, że dobra karta, dosyć taka pozytywna, bo te karty, które tutaj wyszły, ten wasz temat, no to takie aż bardzo pozytywne nie jest, ale zobaczymy oczywiście, jak em, to czytanie się rozwinie. Trójka mieczy mówi o złamanym sercu. Być może w tym miesiącu coś się stanie, być może dostaniecie jakąś wiadomość, być może kogoś spotkacie, być może właśnie stare przeżycia, stare niezakończone sprawy będą bardzo dominujące, będą bardzo prezentujące z jakiegoś tam powodu. Tak jak powiedziałam, być może jakaś wiadomość, być może ktoś, e, kogoś spotkacie i to znowu będzie takie żywe w waszym życiu, to co kiedyś przeżyliście. Być może również dla niektórych z Was to będzie coś zupełnie aktualnego. Coś, co w tej chwili się wydarzy, teraz się wydarzy, albo się wydarzyło właśnie niedawno.
Te trzy miecze mówią o cierpieniu z powodu drugiej osoby, e, o cierpieniu ze względu na miłość. Może to być również e, takie, powiem, taki ból niekoniecznie ze względu na miłość do partnera, do kogoś, kogo się kochało i to nie wyszło, ale również do kogoś, kogo się chętnie ma, na przykład przyjaciółkę, przyjaciela, kogoś z rodziny i tutaj ta relacja jakoś nie wychodzi. Jakieś są problemy. I właśnie, właśnie ta karta może tutaj też świadczyć o tym, że coś trzeba uregulować, coś trzeba zakończyć. Mamy dziesiątkę buław, która tutaj leży obok. Karta pokazująca, że my jesteśmy na skraju naszych sił, że my powinniśmy ten ciężar, jaki na nas jest, powinniśmy z siebie zrzucić. Bo właściwie to my sami jesteśmy temu winni, że my się tak dołujemy i nosimy właśnie taki ciężar ze sobą. Przyjdzie czas, czy właściwie w tej chwili być może już jest czas, żeby się z tego ocknąć, zostawić ten ciężar na boku i iść swoją drogą. Tą le- lepszą, lżejszą drogą. Lżejszą. I tutaj będzie coś w tym miesiącu, być może co będziecie musieli dopracować, wyjaśnić, żeby sobie po prostu życie, życie w życiu ulżyć. Piątka mieczy mówi o tym, że człowiek czuje się taki zamknięty. Człowiek czuje się tak, jakby poniósł klęskę i to jest wasza świadomość. A tak prawie w, w ogóle chyba nie jest, tylko wy sobie być może to wszystko, co się dzieje w waszym życiu, wyolbrzymiacie. Najczęściej jest tak, że się robi z igły widły, z mrówki słonia i jeżeli się spojrzy na pewną sytuację z innego punktu widzenia, z innej strony, to wcale nie jest takie tragiczne. Ja muszę powiedzieć, że ja wiem to sama ze swojego doświadczenia, jeżeli jestem w takim dołku, jestem taka pogmatwana, taka, taka smutna i ja wtedy wszystko widzę czarno, czarno, wszystko jest tylko czarne. Na drugi dzień się budzę, ale mam zawsze taką świadomość, bo już wiem to już z, z mojego doświadczenia, że nas, na następny dzień to wszystko może być, wyglądać zupełnie inaczej. Budzę się na, na następny dzień po takiej ciężkiej nocy, nieprzespanej nocy, jestem taka wykończona, ale widzę, że słońce świeci na dworzu i Zaczynam myśleć inaczej. Już ta burza, ta klęska, te cierpienie właściwie przeszło. To było w tym momencie, te, te, te kilka godzin temu. A teraz to przeszło i ja widzę to troszeczkę inaczej. Ja zaczynam myśleć logicznie, ja zaczynam myśleć w tym kierunku, żeby sobie jakoś pomóc. I widzę jakąś perspektywę, widzę wyjście z tej sytuacji. I pierwsze, co sobie, pierwsze pytanie, jakie sobie zadaję, co w tej sytuacji najgorszego może mi się przytrafić? I jeżeli sobie to zadamy, zadamy takie pytanie, to często jest tak, że wtedy ta sytuacja nie jest aż taka tragiczna. I powiem Wam, jeżeli naprawdę jest w Waszym życiu, obojętnie czy jest, czy będzie, czy było coś takiego niezbyt pozytywnego, zadajcie sobie zawsze to pytanie, co może mi w tej sytuacji najgorszego się przytrafić? Jeżeli odpowiecie sobie na to pytanie, to zauważycie, że ta sytuacja nie jest aż taka tragiczna, na jaką wygląda. I muszę powiedzieć, że w przeszłości mieliście jakiś plan. Z tym planem prawdopodobnie nie wystartowaliście z jakiegoś tam powodu. Być może coś Was zhamowało. Być może jakaś niepewność. I e, gdybyście z tym planem wystartowali, to może w ogóle tej sytuacji by tutaj nie było. Czasami właśnie nasze obawy, nasze lęki doprowadzają nas do takich sytuacji, które nie są korzystne dla nas. Dlatego w życiu czasami trzeba zaryzykować, przemyśleć, ale zaryzykować. Bo jeżeli my się zamkniemy w sobie i będziemy dusić pewne sprawy, to będzie coraz więcej, coraz więcej w nas tego się gromadziło i kiedyś ten balon pęknie. I później dochodzi do takiej sytuacji, jak tutaj jest. Jest dla nas wszystkiego za dużo. My to musimy zostawić na boku. I zaraz zobaczę, co tutaj się kryje pod tym, pod tym waszym tematem.
Dwie monety. No jakaś zmiana. Wy chcecie jakiejś zmiany finansowej. Wy chcecie również pracować nad tym, aby coś osiągnąć. Ósemka buław. I liczycie na to, że coś w waszym życiu w końcu się stanie, coś pozytywnego, że jakaś wiadomość przyjdzie, że być może ktoś się odezwie, że życie wam da jakiś sygnał z góry, że ta sytuacja może się zmienić. Ósemka buław to jest taka bardzo pozytywna energia, coś, coś się dzieje szybko, nagle, nieoczekiwanie. I wy liczycie na to, że coś, coś się stanie, co tutaj właśnie was wyzwoli z tej sytuacji. Wy liczycie na to i muszę powiedzieć, w waszej podświadomości macie te trzy kielichy, które mówią o tym, że em, dla was jest bardzo ważne, aby te kontakty międzyludzkie były bardzo pozytywne, aby te kontakty międzyludzkie były takie wyważone, były takie miłe, bez żadnych problemów. Te problemy tutaj są, tu będą jakieś problemy. Ta piątka buław to pokazuje. Wy macie taką energię, że chcecie właśnie walczyć o swoje, walczyć o to, żeby wyjść z tej sytuacji lub być może tą sytuację tutaj wyjaśnić, która dla Was nie jest taka pozytywna. I chcecie jakąś zmianę i tak jak powiedziałam, Wy będziecie nad tym pracować, ale bez walki tutaj się nie obejdzie. Ym, tutaj widzę energię zewnętrzną, te trzy buławy mówią, że ktoś ma również jakiś plan w stosunku do Was, jeżeli chodzi o tą sytuację i ten ktoś by chciał to chętnie wprowadzić w życie. Zaraz zobaczymy, czy to będzie dla Was pozytywne, czy negatywne. Tutaj mamy rycerz monet, dziewiątka mieczy i cesarz. To jest dosyć taka, e, powiem tak, to jest energia e, taka bardzo stabilna. Ktoś tutaj ma siłę, ktoś ma przebicie. E, to jest człowiek błyskotliwy, ale ten człowiek, tutaj mamy dziewiątkę mieczy, ten człowiek również się czuje troszeczkę związany, żeby właśnie ze swoim planem wystartować. Nie widzę uczuć, tutaj na razie nie ma dużo uczuć. Mam, ja mam taką, ja mam takie wrażenie, że właśnie to, co tutaj się dzieje, a ta energia zewnętrzna, to może być wasz partner, to może być właśnie ktoś, kto jest związany z tym tematem. Ten człowiek również jest związany. On by chciał tą sytuację tutaj zakończyć, chciałby doprowadzić do jakiegoś porozumienia z wami i ma tą siłę, ma tą stabilność, to jest ktoś, tak jak powiedziałam, bardzo stabilny, ktoś, kto ma e, mocną pozycję w życiu i ktoś, kto również em, finansowo dobrze stoi, ale ten człowiek jest również związany. Być może dlatego, że tutaj mamy właśnie te trzy miecze, które pokazują, tak jak powiedziałam na początku, ten ból, to złamane serce i ten ktoś może by ma jakiś pomysł i chciałby wam pomóc, chciałby tutaj coś zaproponować, ale również się boi. Tak samo jak wy się boicie z tym, z tym człowiekiem dojść do jakiejś konf- mieć jakąś konfrontację, dojść do, dojść do jakiegoś porozumienia. I ten człowiek też się boi. I to jest taka, e, tak jak powiedzieć, to stoi w miejscu, bo coś się stało, coś niepozytyw-, coś niedobrego i teraz dwie strony boją się wyciągnąć rękę. Ale na tym to się oczywiście nie zakończy, bo tutaj będzie jakaś e, walka z waszej strony. Tutaj mamy tą piątkę tych buław, tu jest walk-, walka z waszej strony. I e, tak jak powiedziałam, wy w podświadomości macie tę chęć, aby to się zakończyło, aby te kontakty z innymi ludźmi były takie pozytywne, ale bez walki waszym zdaniem to się nie obejdzie. Em, wasze nadzieje y, kierują się w, w, w tym kierunku, że wy będziecie chcieli, tak jak i tutaj, te trzy kielichy, ta dziesiątka kielichów mówi, żeby to się pozytywnie dla was zakończyło, żeby, żeby w końcu się cieszyć tą drugą osobą. Ja mam takie wrażenie, że was to ym, boli, że was ta sytuacja, która tutaj jest, ten konflikt, bo tutaj jakiś konflikt jest z drugą osobą, że was to bardzo gnębi i wy byście chcieli to wyjaśnić, ale tutaj jest ciężko to wyjaśnić, bo człowiek się boi ten konf-, tej konfrontacji, tak powiem. Um, jeżeli chodzi o waszą przyszłość, tutaj macie czwórkę monet i dziewiątkę monet. Karty pokazujące jakieś sprawy finansowe, waszą stabilizację, Wasze zabezpieczenie finansowe. Wy nie chcecie tutaj żadnego ryzyka wprowadzić, wy nie chcecie czegoś stracić i y, chcecie zyskać. Chcecie zyskać. I zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Bo to jest związane oczywiście z tą drugą osobą. Tak jak powiedziałam, to może być wasz partner, ale to może być zupełnie ktoś inny z waszej rodziny. Może być matka, może być ojciec, babka, siostra, przyjaciel, koleżanka. Z kimś tutaj macie jakiś konflikt i um, być może ten konflikt jest również spowodowany kwestią finansową. Być może to jest również spowodowane zdradą, nie powiem, można powiedzieć zdradą, ale być może coś planowaliście wspólne i, wspólnie i to nie wyszło. I to zaufanie się troszeczkę zachwiało. I to trzeba tutaj wyjaśnić. Zobaczymy, co tutaj jest. Królowa monet. Tutaj pieniążki, pieniążki, pieniążki. Trzy monety. Same monety, same monety, kochani. I piątka. Piątka mieczy, a piątkę mieczy mamy już tutaj. Wy boicie się tego, że poniesiecie klęskę, jeżeli chodzi właśnie o sprawy finansowe. Tutaj ja muszę powiedzieć, tutaj jakie sprawy finansowe w każdym razie odgrywają dużą rolę. I być może to zaufanie zostało zachwiane i, i, i ten ból tutaj, to złamane serce i tak dalej, to wszystko właśnie z tego powodu, z powodu tych finansów, bo coś tutaj poszło nie tak. Ale Wam zależy na tym, żeby to zostało odbudowane, żeby to znowu poszło do przodu z tą drugą osobą. I Wy siedzicie troszeczkę tak, jakby Wam ręce związani i, i, i związali i ta druga osoba tak samo. Wam zależy na tym, aby te finanse, te, tą kwestię finansową, tą kwestię, te, ten problem, jaki tutaj jest, żeby zakończyć dla Was pozytywnie. Wy macie tutaj tą królową monet. I ta trójka monet, która tutaj się w środku pokazała, to jest karta dla mnie taka bardzo, bardzo pozytywna, bo ta karta mówi o tym, że jeżeli coś w życiu robimy, to róbmy to tak, aby innym nie sprawić, nie sprawić przykrości i sobie nie zaszkodzić. Żeby szukać takiej drogi w życiu, żeby z ludźmi się porozumieć, żeby z ludźmi dobrze współpracować. Ta karta również mówi o tym, że jeżeli cokolwiek w życiu robimy, o, o właśnie, a tutaj jest ta kwestia finansowa jest, to powinniśmy sobie ludzi dobierać tak, aby Wam byli pomocni. Jeżeli na przykład z tą osobą tutaj nie możecie się dogadać z jakiegoś tam powodu, to powinniście szukać pomocy u innych ludzi, którzy być może Wam tutaj pomogą wyjść z tej sytuacji, doradzić się, żeby, i, i, i powinniście szukać pomocy u ludzi, którzy są e, dojrzali, mądrzy, być może to są również fachowcy w tej dziedzinie, tak można powiedzieć, tak? E, także tutaj jest taka podpowiedź kart, jeżeli tutaj jest jakiś problem i Wy sami nie potraficie z tego wyjść, doradźcie się innych ludzi, którzy są mądrzy, którym można zaufać, którzy prawdopodobnie będą Wam mogli jakieś światełko w tym tunelu pokazać. Bo Wy się tej klęski bardzo boicie. Tu macie Waszą świadomość i tutaj ostatnia karta wyszła, to jest ta sama karta, ta piątka tych mieczy pokazuje klęskę w jakiejś tam dziedzinie życia, tak? I tutaj nie tylko te uczucia są zachwiane, ale również ta kwestia finansowa. Wy byście chcieli wyjść na swoje, ale e, nie chcecie też stracić. Czasami jest tak, że nie można wszystkiego w życiu mieć. Czasami trzeba się również podzielić z innymi i spojrzeć na tą sytuację drugiej osoby z jej perspektywy. Bo nam jest bardzo łatwo oceniać innych ludzi, jeżeli, jeżeli nie siedzimy w skórze tej osoby. I tutaj ja powiem, karty pokazują Wam, że jeżeli taka sytuacja jest, postawcie się na miejscu tej drugiej osoby, jak ta osoba się może czuć. Ta osoba też nie chce być wykorzystana. Także tutaj trzeba się zastanowić nad tym, jak to zrobić i być może będziecie musieli troszeczkę wyjść do przodu do tej osoby i coś jej pozytywnego zaproponować, żeby to dla Was było korzystne, ale dla tej, równej, dla tej drugiej osoby również. Nie tylko dla Was, nie tylko dla Was, bo najczęściej jest tak, że my tylko myślimy o sobie. Ale ta druga osoba prawdopodobnie tutaj też ma rację i też y, jest w to zaangażowana i też coś jej się należy, że tak powiem. Także musicie się zastanowić, jak to rozegrać, żeby to dla Was obojga było sprawiedliwe. Tak to powiem.
I moi kochani, na tym chyba to czytanie zakończę, bo um, tak jak powiedziałam, karty pokazują, aby z tej sytuacji, która tutaj jest, która Was gnębi, która Was przytłacza i Wy się czujecie tutaj jako e, ofiara, a prawdopodobnie ta druga strona też jest ofiarą. Także często jest tak, że ta sprawiedliwość leży w środku. I często jest tak, że jeżeli jest konflikt, to dwie osoby czy dwie strony są temu winne z jakiegoś tam powodu. I zastanówcie się nad tym, jak tu, co tu zrobić, jak tu zrobić, żeby ten konflikt tak rozwiązać, żeby dla obu stron by było pozytywne wyjście. I tak jak powiedziałam, postawcie się na miejscu tej drugiej osoby. Być może wtedy będziecie mogli spojrzeć na tą sprawę, na tą sytuację zupełnie inaczej, tak troszeczkę obiektywnie i być może przyjdzie Wam do głowy jakiś dobry pomysł. A jeżeli nie, to tak jak powiedziałam, ta karta, która tutaj się pokazała, pokazuje, że szukajcie pomocy u innych mądrych ludzi, którym możecie zaufać. Być może oni będą Wam pomocni. Także kochani, mam nadzieję, że jeżeli taki problem jest u Was, mam nadzieję, że to się rozwiąże, bo macie dobre karty. Ta dziesiątka kielichów to pokazuje i ta karta, która tutaj się pokazała, ta dziewiątka monet mówi o tym, że Wy osiągniecie swój sukces. Piękna karta, ale oczywiście będziecie musieli zwrócić uwagę na dobro tej drugiej strony, tak, żeby komuś nie zaszkodzić. Także, kochani, trzymajcie się, uważajcie na siebie. Dawanie i branie w życiu jest bardzo ważne. Karty to często również pokazują. Życzę Wam udanego miesiąca i do zobaczenia.